Cześć, witajcie, ja jestem Radical, witam was w kolejnym odcinku z gry Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux. No jak zapewne pamiętacie, w ostatnim odcinku wyszliśmy na powierzchnię z naszym, no, czy można powiedzieć przyjacielem, no, kompanem, no takim po prostu idziemy w te same strony. Z Bourbonem wysz-, wyszliśmy na powierzchnię, no i u-, przekonaliśmy się, że nie jest to miejsce, jakim było wcześniej. Że teraz to jest po prostu, możesz zginąć na każdym kroku. No ale dobra, lecimy dalej. Kontynuujemy zabawę, historię.
Я помню эту решеточку. Надо просто...
Bandyci.
Черт, я не пролезаю. Ладно, ты тут обожди. Первый пошел. Все в норме.
Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут.
Oj, oj.
Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон.
Да ты базарить научился, молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело.
К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так к хозяину. Куда ж тебе, как не к хозяину? Ладно, хорош, а то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай.
No to słabo trochę. Bourbon wpadł. Nas tu jeszcze nie zauważyli. Chociaż.
Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать.
Ага. Да нет тут ни хрена, только крысы.
Ладно, тогда снялись.
Super, czyli jesteśmy s-, Uuu. Panie Bourbon, co pan tu masz? Okej. W takim razie robimy małą zmianę. Kałach. Jest coś dobrego w końcu. Dobra, no to wychodzimy stąd. Tam ci teraz... Tam się patrzą, nie wiem czy jak...
Dobra, na razie nas nie widzą. Chociaż to dziwne, bo się patrzył zaraz we mnie. Sobie jeszcze wyekwipuję noże. O kurde. A to było po prostu z mojej strony takie dobre, że ja aż sam nie wie, aż sam w siebie po prostu nie wierzę. Ja jestem dobry po prostu. Dobra, jakiś jakąś lepszą broń trzeba. Spróbujemy granata im rzucić. Granat! Eee, oczywiście już zapomniałem. Już oczywiście zapomniałem. Kreatura, broń. C. C. Łap. A ty co? Okej. Jakoś idzie na razie. Na razie jakoś idzie. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. No, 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 no. Łap. Jak taki świetny to łap. Kurde, nie o to chodzi. Nie, nie do końca tak to miało wyglądać. Ale gościu oberwał, więc fajnie. Tam żeś pacan. Okej. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra. Tu mogę zdjąć maskę, lepiej ją sobie zdejmę, bo jeszcze uszkodzę jakoś. Lepiej ją sobie zdejmę, tyle. A gdzie? Jeszcze ich. Ile was tu jeszcze? Wszystko? Wszyscy? Eee, tak go trochę poobracało. Spoko. Pozwól sobie pozbieram wszystko tutaj. Tu tam cenniejsze rzeczy. Sobie pozbieram, przeszukam ich. O, to się może przydać. Później. Co ty miałeś? Ciekawą broń miałeś. Mogę sobie zamienię. Mogłem to kupić. Właśnie dlatego nie kupowałem broni. W tej grze jest właśnie takie, taki mechanizm, że tam tutaj się nie opłaca kupować broni, bo zawsze tą broń wcześniej czy później znajdziemy. A z, zakładam, a zwykle to jest za do, dość wcześnie. Ją znajdziemy, o kogoś tu przybiło do ściany. Dlatego właśnie wtedy nie kupowałem broni. Jeszcze gdzieś tu są. Gdzieś tu jeszcze są. Hmm. O, tam jest jakiś. A ja mnie nie widział? Trafię? Niby trafiłem, ale niewiele mu zrobiłem.
No gościu. Dobra. Nie żyje. Fajnie. Szczury. Super. Super szczury tu wiszą, widać. Takie to rarytasy mieli. W tych stronach. O, hajs znalazłem, bardzo dobrze. W ogóle na braki jak na razie nie narzekam. Więc tylko się cieszyć. Tylko się cieszyć z tego powodu. Na razie mam wszystkiego pod dos-, Uuu, jaki magazyn. Fajnie. Dobra. Troszkę już tego mam. Troszkę dużo już tego mam. Nie sądziłem. Nie wiem, że za łatwy poziom sobie nie wziąłem, ale dobra. To się może w każdej chwili zmienić, to bogactwo moje. Jakiś bardziej wymagająca ilość przeciwników i już mam po amunicji całej. Tutaj coś jest? Nie ma nic. Tam mogę zejść, ale czy chcę? Nie wiem. Nie chcę. A wyjdę stąd teraz? Dobra, już myślałem, że jakaś pułapka i nie wyjdę stąd. Dobra, na szczęście wyszłem. O kurde. O, nie spodzie- tego się nie spodziewałem. Tego, żeby się nie spodziewał. Dobra. Inta! Przeładujmy. Ej, pro, czekaj, ej, nie, nie, stój, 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 stop, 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 bo ja strzelam z amunicji, z której nie chcę strzelać. Ja nie chcę strzelać z hajsu. Ludzie, co wy? Mam dużo tej, to nie będę marnował pieniędzy. Powaliło ich. Dobra, tu jest zamknięte, nie przejdziemy. No to słabo, bo jesteśmy tutaj pod dość sporym ostrzałem. Dobrze. Troszkę ich tam rozerwało. Okej, podejdziemy trochę, pozbieramy. Tej już nie pozbieram. To może teraz się przełączymy. Tym już mogę przecelować. Chociaż. Okej. Dobrze idzie. Bardzo dobrze idzie. Ciebie nie... A mógłbym sobie, mógłbym sobie filtr wziąć? Nie mógłbym. To słabo. No granat i hajs. Dobrze. Tu już nic nie ma. To idziemy dalej.
Dobra. Są tam jeszcze, czy nie ma ich? Nie wiem. Ale sporo ich tutaj było, nie ma co. Spora grupka bandytów. Tutaj nie wejdę do tego pociągu. No kurde. Aha. Oj, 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 oj. Teraz pod którym była apteczka? Ojejusiu. Ekwipunek. Apteczka Q. Apteczka była pod klawiszem Q. Dobra. To przechodzimy.
Кого ты притащил с собой, ублюдина? Отвечай, гад, или башку снесу! Это одноглазый или гонокок?
Oj, oj.
Чё за...
Eee, what? Ja mogłem coś zrobić? Chyba nie.
Можешь опустить свое оружие, юноша.
Oj, oj. No to nie fajnie, no kurde.
Печальный, но ожидаемый финал для таких, как он.
Bourbon padł. Niestety.
Мое имя Хан.
Han.
Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место. Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочел бы избежать нового кровопролития. Я возвращаюсь к Тургеневской. Здесь, на Сухаревской, влажновато для моих старых костей. Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь остаться.
Okej. Sucharewska. Jakiś dziennik znaleźliśmy. Tacy ludzie jak Bourbon chyba rodzą się już z pętlą na szyi. Przez całe życie kroczą po krawędzi, ryzykując wszystkim każdego dnia i wydaje im się, że mogą tak bez końca. Ale nie da się oszukać śmierci. Jeśli przywykniesz do spacerów z krajem, spacerów z krajem przepaści, pewnego dnia polecisz. Dlatego ja, dlaczego ja w ogóle o tym wszystkim mówię? Chcę sam siebie przekonać, że nie jestem winny jego śmierci, że to musiało nastąpić prędzej czy później, bo sam dokonywał takich, a nie innych wyborów. Nie tym gadaniem chcę zagłuszyć cichy, irytujący głos w mojej głowie, który uparcie mi wyrzuca, że mogłem coś zrobić, mogłem jakoś zmienić jego życie. W końcu nie byłem, nie, nie był z niego aż taki, nie, nie był z niego taki zły człowiek. To nigdy nie jest nasza wina, to otoczenie. I kim w ogóle jest Han, żeby go osądzać? No tak, w ogóle ciekawe, kim jest ten Han.
Yy, ja bym chciał sobie jeszcze przeszukać wszystko na spokojnie. Mam nadzieję, że tu... O, okej. Ja w takich rarytasach to ja nie będę tu gustował.
Что ж, мудрое решение.
No idziemy, idziemy.
Появление Хана стало для меня полной неожиданностью. Хотя и чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника.
No szkoda go tak czy siak, no pomagał nam. Tak czy siak nam pomagał, więc szkoda. No ale co mogliśmy zrobić? A pajęczyny. Ajajaj. W ogóle rozdział duchy, więc
Здесь никогда никого не было.
ciekawie może być. Z tym nic nie zrobię.
Ни людей, ни чудовищ. Даже крыс нет.
Okej. Znowu jakieś mroczne tunele. Tam nie przejdę, nie? Zamknięte. To tam mamy iść, aha, dobra. To jak tam mamy iść, to spoko. Dobra, go.
Они знают, что мы здесь. Подойди поближе к трубам и вслушайся. Только не слушай слишком долго.
Okej. I co? O.
Некоторые называют это пением тоннелей. Другие считают, что это инфразвук, который воздействует на подсознание.
No to było dziwne, śmiech jakichś dzieci. Aż mnie ciary na nogach przeszły.
Я знаю этот тоннель, а он знает меня.
No klimacik, klimacik, ale no kurde, ciekawe to było.
Пойдем.
Ciekawe.
Будь внимателен. Это очень опасный тоннель.
W, że w rurach słychać śmiech dzieci. O, ktoś tu widać, komuś się nie udało.
Прошу тебя, друг мой, не выключай свет, иначе нам придется остаться тут навеки.
Szkoda. Dobra, idziemy dalej. To jakaś karawana. O! To jakiś... Nie, to jakaś ta. Wow, co się im stało?
Замри и смотри вперед. Не думаю, что слово «кто» здесь применимо.
Coś tam jest. Jakiś duch. O kurde. Han! Coś ty mi dał.
Мы должны обойти их.
Kurde.
Не прикасайся к силуэтам.
Um, um, um.
Сосредоточься.
Yeah. Dobra, idziemy dalej. Eee, co teraz?
Oj, oj. Okej. No, porąbane. Porąbane to jest. Cały czas mam ciary, jak tu chodzę. Cały czas. No, klimat tutaj jest jakiś, no, niesamowity. Kosmiczny wręcz. Do orbity normalnie Saturna dochodzi. Ja pitole. Eee, się boję. A! O! Eee... Przepraszam, co? W ducha weszłem?
Будь внимателен.
Nawet go tam nie widziałem.
Это очень опасный тоннель.
Okej, dobra. Trzeba być bardziej ostrożnym, żeby tam jakiegoś duszka nie zdenerwować, bo widać potrafią dość nieprzyjemny los urządzić.
Прошу тебя, друг мой, не выключай свет, иначе нам придется остаться тут навеки.
W ogóle jak Han jakiś ty wysoki, kurde.
Замри и смотри вперед.
Jakiś duży. A bo to ja jestem taki mały. Dobra, to już widzieliśmy.
Не думаю, что слово «кто» здесь применимо.
To już widzieliśmy, więc już się bać nie będziemy. Ale ja nie idę, ja wolę do tego nie podchodzić. Ja, Han, koło ciebie stoję. No ja jestem za... Koło ciebie, chroń mnie, błagam.
Мы должны обойти их.
Ja się boję tych duchów.
Не прикасайся к силуэтам.
W ogóle ja się zawsze duchów bałem. Byłem młodszy, to naprawdę.
Сосредоточься.
Panicznie się duchów bałem. Okej. Jakieś z, z przeszłości wydarzenia, które tu się działy. Ludzie uciekają. No nic no. I tutaj zginąłem gdzieś w tym miejscu, więc ja tym razem tam do przodu nie idę, ja czekam na aż Han tam pójdzie. Ja się nie pcham. Stoi tam dalej. Ja tam nie chcę podchodzić. On zniknie? Oh, oh no. Oj, oj. Okej. Tego, żem się nie spodziewał. Myślałem, że znowu zginę. Ale dobra, udało się nie zginąć tym razem. No idziemy, idziemy, Han, gdzie ty mnie prowadzisz?
В сторону, Артем.
Co to?
Ten pociąg. Czy to nie ten? Jakiś inny. Albo i ten.
Этот тоннель переживает свое прошлое раз за разом вот уже долгие годы. И те живые, что попадают сюда по ошибке, становятся частью прошлого.
Ehm, hmm, mam nadzieję, że nas taki los nie spotka.
Идем же.
No ruszajmy, ruszajmy jak najszybciej, ja chcę stąd wyjść. Nie żeby tu było źle, no ale no. Klimat to tutaj normalnie naprawdę już poza galaktykę uciekł. uciekł. Co to? Co to za drzewa jakieś tu rosną? Nie wnikam.
Замри и смотри вперед.
Okej.
Давным-давно тут бушевала жестокая битва. И защитники все еще удерживают оборону. Ступай за мной, но не отходи ни на шаг. Кастанай лапио астериум манта. Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лапио астериум манта.
Eee...
Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай ла...
Okej.
Я предпочел бы, чтобы это осталось нашей тайной. Это немного личное. Я был с ними, когда они погибали.
Eee...
Я был единственным выжившим.
Musiałem komuś odpisać. Sekunda. Okej. Już żem jest z powrotem.
Мы сотворили с нашим миром страшное, неповторимое. Мы уничтожили не только материальную его часть, но и тонкую, невидимую. Атомные взрывы испарили информационные поля, в которых размещались и рай, и ад. Душам некуда деваться теперь. И даже после смерти человек остается в метро, в этих трубах.
Sekunda mała.
Okej, już jestem. Idziemy dalej.
Дьявол.
Eee, ja nic. Ja nic nie dotknąłem. To samo się tak zrobiło. Uuu, dobra. Gdzieś ty poszedł, Han, nie zostawiaj mnie tutaj samego. Ja tu normalnie nie, nie. Nie tu. Okej, co mam? Mam otworzyć?
Сосредоточься.
Aaaa! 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 Oj! No! Aaaa! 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 O kurde.
Проклятие. Этот несчастный студенец. Кажется, положение там становится все хуже.
Uuu. No faktycznie nieszczęścik, nie pozazdrościć takiego losu.
Идем же.
Okej. Skąd ty, Han, bierzesz te drogi? Ja nie wiem. Ja nie mam pojęcia.
Сосредоточься.
No to lecimy dalej.
Ты чувствуешь? Оно приближается. Да? Замри.
Han? Co to? Eee, mam nadzieję, że mnie to nie zje. Czy jak głową ruszam, to to się liczy, czy nie? Chyba nie. Uff, ależ zabawa, aż klimacik po prostu kipi teraz, naprawdę. No dobra, lecimy dalej, Han. Co to było?
Мы называем это аномалией. У нового мира новые болезни.
No nie.
Dobra, wraca. A sobie poszło. Tam przeorało może paru po drodze.
Страшная вещь, да? Но на самом деле она не злее, ну, скажем, огня. Все зависит от твоего взгляда. Всегда старайся лучше разобраться в ситуации, прежде чем делать выводы. Теперь пойдем. Тут небезопасно.
O kurde, co tu się dzieje? Co tu się stało?
Будь осторожен.
Ostrożnie, ostrożnie. No. Ja cię kręcę. O ja. Co tu się... Co za jadka, ale jadka. Ja ciebie. Ja nie wierzę, co tu się dzieje.
А, дьявол.
Dobra, to sobie... Nie mogę już nic wziąć, mam już max wszystkiego. O kurde. Ojoj. Nie, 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 nie.
Готовься. Чудовище возвращается.
Dobry pomysł, żeby się przygotować. Ładuj to szyb. Luziu. Ładuj to, że szybciej. Nie ociągaj się z tym tak. No kurde, zginę, jak nic. Zginę jak nic zaraz. Aaaa! Dobrze. Aaaa! Aaaa! Giń! Przepadnij! Ile was jeszcze tutaj? O kurde. Giń! Dobra. Jeszcze? Ładujże to. A to jest dobra broń, bo ma dużo
Будь наготове. Вмешиваться не стоит.
pocisków. I co, myślisz, że co, że cię jeść nie będą? A, o to chodzi. Dobra. Mi to pasuje. Dobra, dwadzieścia siedem minut, trochę taki krótki odcinek, ale myślę, że w tym momencie się pożegnam. No, epicko było, epicko było, co mam rzec więcej, było bardzo epicko, mi się podobało, mam nadzieję, że wam też i tak to łapeczka, subik, komentarz i to tyle. Na razie, do następnego.